Powinienem dzisiaj do Was mówić buenos dias, señoras y señores, robić jakiegoś zajebistego vloga, ponieważ miałem teraz być w Hiszpanii. Za 2 godziny powinienem startować na 1500 metrów w meetingu de Catalunya w Sabadell, w zarąbistej obsadzie z Adelem Meszalem na czele. Miałem dzisiaj robić nową życiówę na półtoraka, no ale nie wyszło. Rozchorowałem się i nagrywam dzisiaj materiał z domu. Postanowiłem sobie postawić kamerkę, nagrać jakąś taką krótką bajerkę do Was i opowiedzieć, dlaczego biorą się te przeziębienia w trakcie przygotowań, co robić, kiedy jesteśmy chorzy, jak tutaj zachować chłodną głowę i nie zrobić sobie krzywdy oraz jak przyspieszyć nasz powrót do biegania oraz zrobić to właściwie, żeby nasza forma jak najmniej utraciła podczas takiej przerwy. Ja nazywam się Aleksander Wiącek, jestem jednym z czołowych polskich biegaczy, a także trenerem biegania. Powiem Wam szczerze, że jest mi przykro. Miał być to mój pierwszy start na 1500 metrów na międzynarodowym meetingu. Ostatni mój bieg na tym dystansie to były Mistrzostwa Polski pół roku temu. Ukończyłem znowu życiówką 3:42 i liczyłem, że zejdę poniżej 3:40 dzisiaj. W sobotę zrobiłem zarąbisty trening, 1600 po 2:46, 1000 w 2:39, 800 w 2:04, 600 w 1:30, 400 w 60 sekund i 200 w 26. Wiedziałem, że jestem w życiowej formie, ale jak to w życiowej formie bywa, często ten nasz układ immunologiczny jest osłabiony. I tym sposobem, w momencie, kiedy pojechaliśmy w 5 osób na trening do Spały, tak 3 osoby się rozchorowały. Ja nie dość, że byłem po ciężkim treningu, to dodatkowo nocowałem w namiocie hipoksyjnym, gdzie moja saturacja spadała do 92% około, aby nastąpiła produkcja czerwonych krwinek, żeby ten przepływ tlenu był jeszcze lepszy. I przez takie stresory mój organizm, mój układ odpornościowy był osłabiony. Doszło spotkanie z innymi ludźmi, doszedł mocny wysiłek i po prostu mój układ odpornościowy z tym wirusem przegrał. Siadło mi na płuca, gdzieś tam na gardło. No i niestety od 5 dni nie biegam, kaszlę i tak naprawdę walczę z czasem, aby nie stracić sezonu halowego i jeszcze coś z tej formy ugrać, bo byłem w rekordowej dyspozycji. Jeszcze w niedzielę następnego dnia po tym mocnym treningu zrobiłem szesnastkę z Matim Kondejem i w poniedziałek obudziłem się już z lekkim kaszlem. Postanowiłem, że przerzucę to wybieganie na późniejszą część dnia, no ale tak naprawdę było już tylko gorzej. We wtorek obudziłem się całkiem chory. W środę podjąłem decyzję o tym, aby nie startować w Hiszpanii.
No i niestety nagrywam do Was w piątek i ja tak naprawdę czuję się, że mam już tutaj trochę taki nóż na gardle i że sezon halowy zaczyna stawać pod znakiem zapytania, bo podejrzewam, że jeszcze 2-3 dni bez biegania i tak naprawdę nie będzie już co zbierać z obecnej formy. Najważniejsza zasada, jaką staram się kierować w takim momencie, jest nieoszukiwanie siebie. Zawsze, kiedy czuję, że mnie coś bierze, stosuję zasadę neck check, czyli jeżeli dzieje się coś powyżej szyi, przykładowo mam lekki ból gardła, jakiś lekki katar, to często daję sobie zielone światło, jeżeli akurat muszę zrobić trening, żeby lekkie wybieganie zrobić. Ale jeżeli pojawiają się takie poważniejsze objawy jak kaszel, jak gorączka, jakieś bóle mięśni, absolutnie odpuszczam i nie wychodzę na trening, ponieważ a. Ta choroba może się tylko pogorszyć, b. Nie chcę obciążać dodatkowo organizmu, chcę, żeby on jak najszybciej wyzdrowiał i na pewno bieganie w tym procesie nie pomoże. C. Mogą się pojawić poważne powikłania, najgorszym z nich jest zapalenie mięśnia sercowego. No a takie coś może naszą przygodę ze sportem zakończyć już na zawsze, dlatego warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czy warto, i czasami lepiej odpocząć, zostać w łóżku, wyzdrowieć i wrócić silniejszym. Zawsze przy wszystkich infekcjach imbir oraz czosnuś to są moi dobrzy przyjaciele. W dzisiejszym odcinku to prawdziwego Makłowicza robię, ale z imbiru spoko jest zrobić sobie napar. Skrajam go do garnka, zalewam wrzątkiem i daję się gotować przez jakąś godzinkę, dwie na takim małym ogniu i on puszcza te wszystkie swoje właściwości. Ten napar wychodzi taki dosyć ostry, ale fajnie tak przepłukuje gardło i nie wiem za bardzo mam mood, żeby nagrywać coś teraz. No taka jest prawda o tym, jak się teraz czuję, kiedy mam świadomość, że ta praca treningowa z ostatnich miesięcy trochę mi ucieka. Co do zasady staram się, aby ten kanał był raczej taki merytoryczny, mniej emocjonalny, mniej jako vlog, a bardziej żebyście mogli wyciągnąć te najlepsze informacje z mojego biegania. Ale to jest część tego procesu, że wiecie, jak się teraz czuję w tej sytuacji, że jest mi przykro, no ale nie oszukuję się, nie zakładam czapki, nie ubieram butów i nie wychodzę na bieganie teraz w środku zimy z infekcją, po prostu czekam. Taki czosnuś, wiadomo, nie jest najsmaczniejszy. Warto sobie położyć na kanapeczkę. Tutaj akurat z chlebem razowym na miodzie z Wandy.
Tnę go cieniutko. Warto, żeby tego czosnku raczej nie podgrzewać, ponieważ w obróbce termicznej traci on swoje wartości odżywcze. Na taką kanapeczkę daję sobie jeszcze papryczkę, która ma w sobie dużo witaminy C. Na co jeszcze warto zwracać uwagę, to na to, żeby to jedzenie w czasie infekcji było jak najmniej przetworzone. Warto unikać wszystkich słodyczy, cukru, ponieważ to są produkty, które tylko potęgują nasze stany zapalne. Warto zadbać, żeby była większa ilość tych antyoksydantów w diecie. A Wy dajcie znać w komentarzach, po co sięgacie w czasie przeziębienia. No dobra, co robić, kiedy tak naprawdę już wracamy po takiej przerwie? Staram się stosować tutaj zasadę taką jak przy roztrenowaniu i wprowadzeniu. Pomimo tego, że byłem przed tymi 5 dniami na bardzo fajnym poziomie sportowym, tak wiem, że po tych 5 dniach walki z wirusem mój organizm nie będzie w takiej samej dyspozycji. Dlatego po takich 5 dniach przerwy przez następne 5 dni będę robił same marszobiegi i stopniowo sobie wydłużał czas ich trwania i naprawdę dam sobie czas, aby wprowadzić się na to odpowiednie tory. Najważniejsze jest tutaj, aby słuchać się własnego ciała i nie przyspieszać na siłę jakichś procesów. Nie jest łatwo być obiektywnym w stosunku do samego siebie, dlatego jeżeli szukasz opieki trenerskiej, to zapraszam do kontaktu. Trenujcie mądrze, trenujcie z głową, nie dajcie się żadnym chorobom, żadnym wirusom, ale jeżeli już u Was coś złapie, to naprawdę dajcie sobie ten jeden dzień wolnego, 2 dni na wstrzymanie i biegajcie zdrowo, bo zdrowie jest najważniejsze. Pozdrawiam Was, do usłyszenia, hej!